Cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, a to jest House Party. Gra, proszę Państwa, o której zbyt wiele nie powiem, ale wygląda na to, że to kolejny tytuł, w którym możemy się trochę pośmiać i, i, i pobiadolić na to, co zostało stworzone, ale może komuś z Państwa to akurat się spodoba, kto wie. Więc kliknijmy sobie nową grę i tutaj mamy, proszę Państwa, pole, pole wyboru płci postaci. I chciałbym Państwa prosić o to, żebyście zwrócili uwagę na biust tej pani, którą za chwilę obrócę, jakiej będzie odskakiwał w bok, bo to fajne jest. Pał. <laughs> Jeszcze raz. Pał. <laughs> Pał. Nie znudzi mi się to chyba nigdy. Wczoraj to się z piętnaście minut tym bawiłem. E, dobrze, rozpocznij scenariusz i zaraz zobaczymy, co nas tam czeka. Okej, dobra, coś się tutaj zaczyna. Gościu na telewizorze skacze, Catlix. O, telefon wibruje, ale ekran się nie podświetla. Derek do nas napisał, yo, there's house party going down tonight and you're coming. Dobra, yy, mamy zaproszenie na domówkę jakąś, to tu wypadałoby wybrać się, nie? Hawira, niczego sobie. Okej. Chłopaki rozmawiają, ale nie wiadomo o czym, bo nie słychać. Dobra. Yy, poważnie? <laughs> Dobra, czekajcie, bo żeśmy, bo żeśmy tutaj przyjechali gdzieś. Do kogoś. Do tego Dereka? Nie, to chyba... Oj, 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 oj. Uuu, niech zgadnę, ekran rozdupcony. No właśnie. Bardzo przewidywalne. <laughs> No i co? I, i nie trafi bez mapki do drzwi? <laughs> Dobrze. O, o, o synu! Ale halny kuźwa wieje.
No i dobrze, porozmawiaj z Derekiem. O, Madison organizuje dzisiaj imprezę u siebie, na którą zostałeś zaproszony przez swojego zioma Dereka. Oczywiście jest on jedyną osobą, którą znasz, ale jesteś nowy w mieście i może to być dobra okazja dla ciebie, aby poznać nowych ludzi. Porozglądaj się trochę i sprawdź, czy czeka cię coś fajnego, czy może wpadniesz w kłopoty i oddasz się rozpuście. Rozpuście? O, wybór należy do ciebie. Do Rachel. No dobrze, ale sprawdźmy ustawienia, słuchajcie. Ustawienia rozgrywki może. Eee, ja tutaj zmieniłem czcionkę na Montserrat, bo y, była ustawiona Bangers, ale polskie znaki się, kurde, nie wyświetlały w ogóle i głupkowato to wyglądało. Eee, pokaż teksty pogawędek. Pokaż napisy dialogowe. No dobra, to to wszystko mamy. A ustawienia dźwięku? No może, może trochę ten dźwięk.
How's it going, dude? Staying away from the alcohol?
Dobra, cicho tam. Eee, porozmawiaj z Derekiem, dobrze. No mamy misję, słuchajcie. Tylko gdzie... Derek to jest jakiś...
Feels surreal, moving away from all of my friends and favorite hangout spots and having to start all over.
Uuu. Emi.
I'm trying to impress this sorority so I can get a few more free friends, but some of their initiation tasks seem kinda weird and borderline unachievable.
Stefani. Dobra, pogadamy, bo to z nim mamy pogadać.
I can't stand that bullshit. That's why I...
Ouch! Ugh, I stubbed my toe.
Co tam się? Uderzyłam się w mały paluszek u stopy.
How come it's always the worst freaking pain in the world?
Dlaczego to musi być najgorszy ból na świecie? Boli jak diabli.
Oh, it hurts like dickens.
Oh, Amy, I totally feel you. <laughs> That's the worst. You know, a good way to get over a stubbed toe is to take any basic painkiller and crush them up into a fine powder.
Kurde, ale... No tak, kompletnie cię rozumiem, to okropne.
Mix that with any horse tranquilizer you might have laying around, then snort that powder through a rolled up bill, but make sure it's larger than a twenty.
Wiesz, dobrym pomysłem na ogarnięcie stłuczonego palca jest yy, wziąć coś przeciwbólowego i rozbić na proszek.
After that, you won't remember the pain.
Ale palec czy proszek?
Or the rest of the night.
<laughs> Zmieszaj to potem ze znieczulaczem dla koni, który masz pod ręką. Ja pitole, co to kuźwa. Potem wciągnij to przez zwinięty banknot, ale pamiętaj, że musi być droższy niż dwie dychy. Potem nie będziesz pamiętać o bólu ani o reszcie nocy. Ja cię kręcę, nie?
Um, thanks, Stephanie.
Nie, ja chyba...
I'll do j- Well, Amy, maybe you should look for friends elsewhere.
Ja już... Ale dajcie mi się ruszać, kuźwa. Ja z tamtym ziomem muszę pogadać. Derek, hono tu. Rozmawiaj.
Hey, buddy. Glad you could make it. Just a fair bit of warning. My friends are a little, should I say, eccentric? They're cool, though. Make yourself at home and introduce yourself around.
No, przedstaw się. Dobra, dzięki za zaproszenie na imprezę.
Thanks for coming, buddy. I'm really glad you came. It's been a rough week. I was looking forward to hanging with you.
No dobra, gościu się nie mógł doczekać, aż się zobaczymy. Ciężki tydzień, wszystko gra. No czekaj, jak długo jesteśmy przyjaciółmi? Czuję, jakby cię znał zawsze, ale to, kurde, takie teksty to bardziej do panienek można wciskać, nie? Hej, hej, stary, wyglądasz na znudzonego, bujnij się ze mną gdzie indziej, co? O. Jest jeszcze coś, o czym chciałbym z tobą pogadać. O, dobra. No zapytajmy się go, czy wszystko gra.
Ah, uh, it's not worth getting into right now. Let's just Relax and enjoy ourselves.
Dobra, brzmi nieźle, ziom, wyluzujemy. Hmm, ktoś musi mieć pojęcie, co się dzieje z Derekiem. Może powinienem popytać. Może i tak.
During my security sweep of the house, I found a safe in Madison's closet.
Jakiś Frank siedzi?
I demanded the code, so I...
Franek? Rozejrzyjmy się po chałupie. Zobaczmy, co tu...
But don't worry.
Zobaczmy, co tutaj się znajduje w ogóle. Można otworzyć drzwi do głównej sypialni. Otwórz. Aha, drzwi to też przedmioty. Ła! Jeśli to nie jest dla ciebie oczywiste, drzwi mogą zablokować pole widzenia innej postaci, a z właściwym przedmiotem w twoim posiadaniu nawet całkowicie uniemożliwić danej postaci dotarcie do ciebie. To może być dobre, jak i złe. Zależy, jak na to patrzysz. No dobrze, dobrze. Postacie mogą również zamykać drzwi od środka i czasem przeszkodzić ci w ich otwarciu. W takich przypadkach będziesz musiał podjąć inne działania, aby ponownie odblokować drzwi.
Stop you right there.
Dobra, otwórz.
I've got to take a shit.
O, taki burdelowy klimat trochę. ósma zero pięć, ale to rano, kuźwa? A tu jeszcze domówka? Drzwi do głównej łazienki. O, eee, no panie, kuźwa. Ty, normalnie odbicie w lusterku. No słuchajcie, coś, co się rzadko zdarza w grach. Ostatnio. Tu mamy jakiś telefon. Sprawdź. Ciekawe, czy to telefon. No właśnie. Kontakty. Blokada telefonu, wpisz hasło. Eee, nie no, może nie, nie, nie kradnijmy od razu, kurde. To, tak wbijamy na hawirę do kogoś i od razu ten? Nie no, elegancko, słuchajcie, te odbicia w tym lustrze zostały ogarnięte. Uuu. O ty synu, Ashley. Hmm, sporo tu, tutaj do ogar- sporo tutaj do ogarnięcia tutaj. Okej, ale pokój artystyczny w pytę. No to widzę to. O ty synu, Ashley. A poszli mi stąd. <laughs> e, dobra, sprawdźmy ją. To Ashley, siostra Madison. Jest trochę wkurzona. Czy mam coś z tym wspólnego? Dobra, pogadajmy, może nie wiem.
Hi, I'm Ashley. I'm Madison's sister. Nice to meet you.
E... No dobra, no możemy wybrać jakąś opcję dialogową. Ashley, więc ty jesteś współprowadzącą imprezy. Albo fajny pokój artystyczny na piętrze. Cholera, chciałbym mieć zeza, aby widzieć cię podwójnie. No, jaki kuźwa głupi tekst na podryw. Dobra, pochwalmy ten pokój.
Are you joking? Calling that a nice art room is like calling a homeless camp a music festival. That right there, that's a room devoted to feeding my sister's delusion.
Okej, no dobra, no wygląda na to, że, że, że panna nie jest e, fanką sztuki siostry.
Just like with that made-up astrology she buys into, or that time she fucked the Lou Diamond Phillips impersonator, Madison is doing this for attention. Artists are cool and free spirits. Naturally, Madison's gonna try to be an artist. Then she can post all about it online and soak in the thumbs up and well dones. It's not art.
O Jezusie.
She is not an artist.
Okej, ona nie jest artystką. Dobra, więc unikać omawiania z tobą dekoracji wnętrz i rozmawiania o twojej siostrze, rozumiem.
<sighs> That's what happens when I no longer have a place to center my zen. Serenity, Ashley, serenity.
Co byś mogła wyśrodkować? Swój zen?
Oh. Now, very calmly, I would like to express that Madison is shit at art and that that room was much better suited as my yoga studio slash meditation chamber where I could smoke weed undisturbed than it will ever be as a hack's gallery of delusion.
Okej. Ja swój zen już wyśrodkowałem. A, studio jogi z komorą medytacyjną, w której będzie mogła palić zioło bez przeszkód. O, no dobra, pogadam z Madison.
Do whatever you will. I'm going to find something large and made of glass that I can smash.
Ja poszukam czegoś dużego i szklanego, żebym mogła to zrobić.
Because that's inner peace, motherfucker.
Okej.
Namaste.
Okay. Namaste, no pa, pa. Kuźwa, normalnie. Bez jaj. U? Top Ashley? Zawiąż mocniej ro... O ty synu. Sprawdź. Wygląda na to, że jest to jedyna linia obrony, która trzyma masywne melony Ashley w jej topie. No, kurde, Ashley. <laughs> Rzeczywiście masywne. Jak gruchy, kuźwa, bokserskie. Dobra, a kogo my tu mamy? Britney, ale to nie ta. Czy kuźwa, wszystkie mają takie, kuźwa, normalnie baniaki tutaj? Sprawdźmy, kto to jest. Britney siedzi sama i smutna w pokoju. Mogę ją jakoś pocieszyć. No dobra, no pogadajmy.
Oh, hey, I don't believe we've met. I'm Brittany.
Dobra, wszystko w porządku. Na dole jest impreza, no wiesz, albo... Nie mam karty bibliotecznej, ale czy mógłbym cię mimo to wypożyczyć? Boże, <laughs> kuźwa. No dobra, zapytajmy się, czy wszystko u niej w porządku.
Oh, yeah, I know. I'm just, well, it's kind of embarrassing. I just bought this new top and, well, I've always been endowed with rather large, well, you know. <laughs> I'm just really self-conscious about it. I'm not sure I can bring myself to go out there.
A to dziewczyna ma problem, że ma duży biust? Kuźwa, dziewczyno. Czym, czym ty się przejmujesz? To niech ci koleżanki zazdroszczą. Dobra, nie no, musimy ją jakoś pocieszyć, słuchajcie. Żartujesz, ta koszulka wygląda na tobie świetnie i to jest bardzo dobry tekst. No nie no, nawet nie zauważyłem twoich cycków, to <laughs> kuźwa, to nie jest dobry tekst.
Oh, thank you. That makes me feel a little better.
O, o, patrzcie. Aha, my tutaj jakieś paski postępu mamy, jeżeli chodzi o, o jakieś uczucie, jakieś kurde tego. A, dziękuję, teraz czuję się trochę lepiej. Kiedy chcesz, ale co? Ale co chcesz? I to, i to tyle w opcji dialogowej. Czekajcie, a tu? Ashley. Ale ta Ashley, to, to jest, aha, to jest Britney, a ona siedzi u Ashley w pokoju, czyli u tej cycastej w topie. Teraz ciężko nazywać, nie wiadomo, która to cycasta, która nie. Drzwi pokoju gościnnego, drzwi do górnej łazienki, a to jest... A to jest chyba nieaktywna szafa.
Dobra, obraz i sztaluga. Co my możemy z tym zrobić? Sprawdź. Ten obrazek przypomina sowę w locie, przynajmniej wydaje mi się, że to to. Okej, no niech i tak będzie. Dobra, poznajmy innych domowników. To pan, tam jacuzzi jest, kuźwa. Dobra, tego zioma poznajmy. Kto, kto to jest? Elo ziom. Sprawdźmy. Frank jest wybuchowym dupkiem, powi- powinienem go nie wkurzać. O kuźwa, to taki... No to widać, że to taki ten... Rozmawiaj.
How's it going, dude? Wait, you're not drunk, are you?
Jak leci stary, czekaj, nie jesteś pijany, prawda? A, nie no, kuźwa, dopiero co żeśmy... Żeśmy weszli, no. Jestem w zupełności trzeźwy.
Good. I'm straight edge. And I can't stand assholes who get drunk at parties.
Git, jestem prostym gościem i nienawidzę dupków, którzy się upijają na imprezach.
I feel it's like my civic duty to beat the ever-loving shit out of anybody I see with a drink.
Czuję się odpowiedzialny za bicie chujków, których zobaczę z drinkiem.
My contribution helps make this world better.
Sprawiam, że świat staje się lepszym miejscem. Okej. Racja, pewnie, że tak. Ja może sobie pójdę właśnie tam. Dobra, zapamiętać. Mogę stać się częścią statystyki, jeśli dotknę dzisiaj czegokolwiek z woltażem większym niż woda. Jakaś cudowna to impreza. No, dokładnie, ja nie wiem, gdzie nas kuźwa gościu zaprosił. Ten Derek cały. Lodówkę można otworzyć? Zobaczmy, co jest w lodówce. Otwórz.
It wasn't for my freaking aunt riding me.
O, ty synu, syrop czekoladowy, o, ogórek, salami, jajka.
Cece treats him like a fucking puppy.
Czy, czy, czyżbyśmy mogli tutaj gotować? Nuggetsy z kurczaka. Kurczak, łosoś. Okej, no, zamknij. A w zamrażarce coś jest? A tego nie wiemy. Drzwi spiżarki, lewe, otwórz. I prawe, otwórz. Kurde, patrzcie. A to jest nieaktywne. Czyli stąd możemy wziąć jedynie czajnik? Hmm. No dobra, trudno się mówi, żyje się dalej. Dobra, idziemy tam. On, tutaj są...
Totally out to get me since I accidentally called him Gordo instead of Guapo.
A to jest cycasta Ashley, a ty to jesteś kto?
I mean, how was I supposed to know the difference? The words are basically identical.
Stefani. Dobra, to, to z tobą jeszcze nie chcemy gadać. Zresztą tam plot, plotkuję yy, te... Aż ty synu. Ale my tu nie mamy żadnych zadań, kuźwa te... Hmm. What is a strange noise coming from behind the fence? Maybe I should investigate it. Dobra, zaraz, bo tu Kaśkę mamy. Każdy z nas czasem potrzebuje odrobiny, odrobiny miłości, wiesz? I póki jesteśmy tu sami, co ty na to? No może kilka małych...
Feels
Dobra, ona, ona gada przez telefon z jakimś ziomem.
all of my friends and favorite hangout spots and having to start all over.
Albo to ta nawija. A nie, to Amy, no.
I'm trying to impress this sorority so I can get a few more free friends, but some of their initiation tasks seem kinda weird and borderline unachievable.
Zagadajmy do Patryka najpierw. Zobaczmy, kto, co to za gościu. Generalnie wszyscy nienawidzą Patryka. Nie wiem nawet, jakim cudem został on tutaj zaproszony. Okej.
I'm so drunk, bruh.
Ale żebym się najebał, stary. Co mogę zrobić, by pomóc?
I've got a splitting headache, bruh.
Okej, mam rozsadzający ból głowy, ziom, przydałoby mi się trochę aspiryny.
I could really use some aspirin. You don't happen to know where I could find some, do you?
Nie wiesz może, gdzie mogę jakąś znaleźć? Będę miał na to oko.
Song. Are we in the same kind of simulation and licensing restrictions that have kept our overlords from accessing other songs?
Rachel.
I mean, come on!
Sprawdźmy ją.
Yeah, I know all about Frank's people family jewels.
Rachel jest całkiem fajna. Słyszałem, że przyjaźni się z naprawdę prestiżowymi ludźmi, takimi jak Wiki, Wiki, Wi, Wi, Wicia, Wixen, Wiczen?
I, well, not like all about them. I don't know them intimately or anything, or him. H- how would I?
Kuźwa, nie wiem, o co chodzi tutaj.
You, I...
I don't believe we've met.
Rozmawiaj.
I'm Rachel.
Chyba się jeszcze nie poznaliśmy. Jestem Rachel. Miło cię poznać, Rachel.
Thanks. Nice to meet you, too.
A kurde. Jak tam, dobrze się tu bawisz?
I was having an okay time until fucking Frank stole my thermos. He said it looked like something I could hide booze in it and that he was confiscating it.
O, Frank zakosił jej termos i już zabawa nie jest fajna. <laughs> Powiedział, że wygląda jak coś, czym mogłabym ukryć alko i go konfiskuję. Okej. Okay. Frank jest chujem, no i niestety musimy to wszyscy zaakceptować. Aha, to kuźwa, nie znamy gościa, ale już twierdzimy, że... No właśnie. Dobra, może pokojowo jakoś.
Oh, that would be amazing. I would be very appreciative.
A ciekawe, jak wdzięczna byś była. Bez problemu. Coś czuję, że to może być, kurde, coś tutaj na rzeczy, słuchajcie. O, just chill. Elegancko. Tamta coś tam łyka. <laughs> Dobra, o. Dobra, pogadajmy z tym, z tym, z tym Franiem.
Not what my parents look like.
O ty synu!
Wow. Yeah, I never thought of it that way. But I bet the
Dobra, rozmawiaj.
How's it going, dude? Staying away from the alcohol?
Hmm. Wypiłem jakieś dwanaście shotów. No gdzie wypiłem shotów? Jak ja jeszcze nic w ryju nie miałem nawet. Daj spokój, Frank, okradać dziewczyny to zaszło za daleko, czekaj. Frank, słyszałem, jak ktoś mówi, że ma przy sobie alkohol. Co robimy? Okej. Wydajesz się interesującym facetem. E, może nie tędy droga. Pójdę się, pójdę się napić trochę Kubusia. Ciekawe, co Kubuś na to. Yy, dobra. Dawaj, tak.
Look, dude, there's a chance there's alcohol in that there thermos.
Spójrz, stary, jeśli jest szansa, że w tym termosie jest alkohol, to muszę potraktować to bardzo poważnie.
I need to take that very seriously.
Nie mogę tego sprawdzić osobiście, bo sam zapach alkoholu przyprawia mnie o mdłości.
I can't check it myself because just the smell of alcohol makes me sick.
Mogę go sprawdzić za ciebie.
Not for nothing, dude, but I don't know you well enough.
Nie za darmo, stary, nie znam cię na tyle, ale jak mi udowodnisz, że można ci ufać, to może zobaczę, co się da z tym zrobić.
Maybe if you can prove to me that you can be trusted, I'll see what I can do.
Heh. Dobra, zrobię co w mojej mocy, ale kuźwa, ty naprawdę masz coś, kuźwa, nie tak z główką i jeszcze się, jak się głupio szczerzy. Yy...
Proszę Państwa, ja już chyba wiem, jakie wy komentarze napiszecie. <laughs> Ale piszcie. <laughs> Piszcie komentarze, bo jestem bardzo ciekawy waszych spostrzeżeń. Jakby po entuzjazmie, w, w cudzysłowie, w moim głosie, to chyba wiecie, co myślę o tej grze, nie? Ale nie powiem. Jedną rzecz muszę tu przetestować, jak się uda, więc nie wiem, czy pokażę to na kanale, <laughs> ale trzeba będzie to przetestować. No dobra, sprawdźmy tą Stefanii w końcu. Stefani jest szalona, ale też słodka. Spójrzcie, jak tańczy. No widzę właśnie, ona praktycznie cały czas tańczy.
Hey, I'm Stephanie. Like, what's up?
Tak, siema! Miło cię poznać, Stefani.
Nice to meet you too. <laughs> O M G, I like love this song.
O, jaka ty fajna jesteś, kuźwa. Ciekawe, ile klas z podstawówki żeś skończyła, kuźwa. E, wygląda, że do, e, wygląda, że dobrze się bawisz. No dobra.
This party's okay, but I really wish I could do some whippets.
Impreza jest spoko, ale brakuje mi tutaj ubijańców. Coś jak wąchanie kleju? Co ty w podstawówce jesteś? No tak się trochę zachowuję. E...
That wasn't a very nice thing to say.
Oj. No dobra, już się nie fochaj.
Hey again, stranger. How's it going?
A, już ci przeszło. Co to kurwa jest ubijaniec?
A whippet is the act or process of inhaling nitrous oxide from small compressed canisters or compressed cans of whipped cream to obtain a momentary high.
Aha, podtlenek azotu z małych kanistrów lub puszek z, z bitą śmietaną w celu uzyskania chwilowego haju. Aha, nie no, człowiek całe życie się uczy. No, ta reakcja wydaje mi się dość nietypowa jak na ciebie. Yy, dobra. Szczerze mówiąc, to yy, Peter Nord wyczerpał właśnie swój cały ładunek intelektualny na tę noc. Nie, no dobra, tak.
I get, like, totally serious when it comes to drugs.
Temat dragów zawsze biorę na poważnie. No dobrze, może jakoś tak... Mm, czym się zajmujesz, Steph? O!
Oh, I work at Chubby's, that sports bar with all the greasy food and the, you know, topless waitresses.
A, w Chubby's pracuję. Ten, ten bar sportowy z całym tym tłustym żarciem i wiesz, kelnerkami topless. Aha, topless. A ty jesteś kucharką, mam rozumieć?
Oh, guess again. I'll give you a clue.
Zgaduję jeszcze raz, dam ci wskazówkę.
I'm not washing dishes, and also my boobs are out.
Nie zmywam naczyń i mam cycki na widoku. A, jesteś jedną z kelnerek. A, kurczę.
And we have a winner. So what do you think about that?
No i mamy zwycięzcę. Ja pierdzielę. Dobra. Wybrnijmy z tego w ten sposób. Myślę, że jeśli lubisz to robić, to niech moc będzie z tobą.
Wow, that's nice of you to say. What do they call that when you're all approving of a person's choices?
Tak, dobrze, dobrze.
What? No, that's what my dad had to pay my mom every month after they got divorced because we found out his business trips were actually sex vacations with his secretary. Anyway, you're a good guy for being all nice about it. It's not what I want to do forever, but it's cool for right now.
Ech, no dobra. Zakładam, że chodzisz razem z resztą do tej samej szkoły. A to, to my jesteśmy w wieku szkolnym? Kurde. Czekajcie. O, jesteś wolna, Steph. Musisz wypróbować ten primo klasa parkiet. Akustyka... No, dobra.
Może ja już mam dosyć z tą panią e, na, na, na dzisiaj i generalnie, proszę Państwa, to zobaczymy, czy coś jeszcze z tej gry się ukaże na kanale. No, tymczasem ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zostawcie lajki, subki, oczywiście sekcja komentarzy należy do Was. Ja wskakuję do jacuzzi, usiądź. U, bąbelki, bąbelki, dobra, wal się tam, usiądź. Chyba nie jestem odpowiednio ubrany. A to ja się nie mogę rozebrać? No trudno. Słuchajcie, trzymajcie się i do zobaczenia, pa pa. Ashley, zobaczmy, co z tobą mogę tu zrobić.
<gasps> You fucking asshole! Get the fuck away from me!
<laughs> Nara.